Jesteśmy na imprezie bardzo nietypowej, bo to impreza, która została wymyślona przeze mnie i przez mojego Romka, czyli pasowanie na artystę marynistę. Tego jeszcze nie było, ale od dzisiaj coś takiego powstało. My, maryniści, którzy zawiązaliśmy nasz oddział, najmłodszy oddział Żuławy, mamy swoją siedzibę w Malborku, w Wieży Ciśnień. Jest nas obecnie 26 osób. Jesteśmy z różnych terenów, z terenów Powiśla, z Żuław, ale również z Mazowsza. Proszę Państwa, ja jako prezes chciałam tu Państwu tylko powiedzieć, że malujemy, rzeźbimy, robimy intarsje, śpiewamy. Mamy kolegę, Romka Graszkiewicza, który nie tylko śpiewa, ale gra, ale i komponuje. Więc jest ta różnorodność. Są koleżanki, które również piszą wiersze. Między innymi jest to Joasia Kowalska, która przepięknie pisze wiersze, ale również piękne obrazy spod jej ręki wychodzą.
Bardzo się cieszę z tego wydarzenia. Bardzo się cieszę, że artyści upodobali sobie powiat malborski. Bardzo się cieszę, że ta sala narad starosta powiatowego gości dzisiaj tak znamienite grono artystów. Artystów, którzy mają wyobraźnię, artystów, którzy malują, nie tylko malują, malują jeden temat, czy głównie poświęcają się jednemu tematowi morskiemu, marynistycznemu. I wybrali sobie to miejsce, by dokonała się niezwykle ważna uroczystość mianowania artystów na artystów marynistów. Proszę Państwa, to jest coś bardzo ważnego, że ci artyści od teraz przyrzekli tu, W naszej sali malować, malować morze oraz dobrze wspominać i mówić, głosić chwałę ziemi malborskiej. No to jest coś, czego sobie trudno byłoby inaczej wyobrazić. Bardzo dziękuję pani Ewie Dworzańskiej, bardzo dziękuję wszystkim tu przybyłym malarzom, bardzo dziękuję za to spotkanie. Spotkanie świąteczne w takim szczególnej oprawie, oprawie artystycznej, malarskiej, muzycznej. I za to, że chcieli się Państwo spotkać właśnie u nas. Bardzo jestem zobowiązany i cieszę się.